Dzień dobry. Na dzisiejszym spotkaniu chciałem omówić projekty, jak się wykonuje. Ten powiedziałem zgodnie z normą 83. Ten powiedziałem zgodnie z normą 83. Ta norma obowiązuje. Jeżeli ktoś cokolwiek robi w budownictwie, bierze za cokolwiek odpowiedzialność, musi się niestety tą normą sugerować. Tu mam nawet projekt tam domków, to mam kilkanaście czy kilkadziesiąt zgodnie zrobionych z tą normą. To jest nawet projekt DPS-u, Domu Pomocy Społecznej. Bardzo duży. Jakbyśmy go rozłożyli, musiałby Wam go pokazać przed kamerą. Proszę bardzo. Taki duży, jest dużo pomieszczeń. Tak, może go będziemy widzieć bardziej, albo musiałbym go dosunąć, chociaż nie chcę go upubliczniać, ponieważ to jest własność tam pana projektanta, by mi mógł coś zarzucić, to powiem Wam szczerze, on też jest zrobiony z normą 83. Niestety ta norma obowiązuje. Jeżeli Wam będzie robił deweloper, czy ktokolwiek, to w zasadzie musi się tej normy trzymać. Musi się trzymać tych wymiar w pomieszczeniach i tak dalej, i tak dalej. To szacowanie, tak dodawanie, to ja Wam pokazałem, jak to zbilansować, jak to się wylicza, w których miejscach się dodaje. I tak się to niestety robi w biurach projektanckich. To jest tak samo jak, no nie wiem, no dobiera się przewody elektryczne czy coś, to najpierw się oblicza, później się idzie poziom wyżej, to się szacuje, żeby po prostu nie przedrożyć. To, co ja Wam powiedziałem na którymś spotkaniu, nie ma projektu idealnego, nie ma projektu, no nie wiem, genialnego. Jeszcze raz to, co Wam powiedziałem. 20 projektantów będzie projektować ten sam most. Każdy zrobi to inną metodą. Każdy zrobi, powiedzmy, w innej konstrukcji, czy w podobnej konstrukcji. Każdemu wyjdą troszeczkę inne wyniki, każdemu wyjdą troszeczkę inne materiały, każdemu w innych miejscach wyjdą spawy, czy wyjdą nity. To jest standardowo. To każde rozwiązanie, jak ja to mówię, jest dobre, żeby działało. I teraz słuchajcie, nie możecie też ulegać tam youtuberom, jakiejś modzie chwilowej, bo moim zdaniem no, dużo ludzi, którzy się powiedzmy wzięło za wykonywanie tych projektów, czy tam wypowiada się na forach, to są ludzie z przypadku. Oni kiedyś byli, nie wiem, marketingowcami w jakichś szkołach, powiedzmy tam wiejskich z tytułem magistra czy inżyniera, no i poczuli powiedzmy zarabianie pieniążków na budownictwie, no to się wzięli się we wentylacji i tak dalej, i tak dalej. My musimy pamiętać, że nie możemy ulegać tym wszystkim takim wpływom i musicie też pamiętać jedno. Projekt, który wy robicie, czy komuś zlecacie, to wy musicie wiedzieć, jak on wam pasuje, jak wam będzie działało, jak wam będzie najlepiej funkcjonował. To jest tak, jak dobieracie sobie domek i wybieracie ten projekt, to wy go bierzecie pod siebie, nikt wam w zasadzie nie narzuca. Dobrze, ja wam teraz przedstawię, jak zaprojektować taki domek, albo jak się projektuje na dzień dzisiejszy w modzie takiej youtuberowej, czy facebookowej i tak dalej, i tak dalej. I wy później podejmujecie decyzję, czy robimy go zgodnie z tą normą, czy robimy go zgodnie z modą facebookową, czy robimy go z moją propozycją, bo moja propozycja cały czas, że przykładowo w naszej firmie dajemy tam więcej kanałów czy nawiewów, to dajemy z jednego prostego powodu, bo my dajemy możliwość sterowania strefowego, dajemy możliwość później przerobienia to na klimatyzację kanałową. I trzeba pamiętać o czymś takim. To jest tak, jak powiedzmy kiedyś, jeżeli ktoś słyszał 30 lat temu o ogrzewaniu podłogowym, to wyśmiewał tego hydraulika. To była nowość. Powiedział, że kurz się unosi do góry, że to jest niezdrowe, cuda nie widzę. Jeżeli ktoś wtedy zrobił, powiedzmy, tanio ogrzewanie podłogowe, że na jednym obwodzie czy na dwóch zrobił cały dom i przyjdzie teraz mu sterować temperaturowo, jakąś tam pozmieniać zawory termostatyczne czy coś, to nie jest w stanie. I trzeba pamiętać, że ja Wam pokażę cenowo różnicę między przykładowo wykonaniem instalacji zgodnie z normą, co zaprojektuje Wam projektant z uprawnieniami, co Wam tu przedstawiałem, jak to się szacuje, że się dokłada, żeby to się równało. Pokażę Wam to, jaka jest moda youtuberowa i pokażę Wam też nasze wykonanie, które my robimy. Tylko my robimy tak, zapewniamy, że będzie można za kilka lat podłączyć klimatyzację kanałową, jeżeli teraz człowieka nie stać, bo jeżeli ktoś ma pompę ciepła, dokłada 4000 zł i już ma klimę kanałową, robimy to też tak, że w każdej chwili będzie tą instalację można przerobić na sterowanie strefowe, bo ono będzie coraz tańsze. Na dzień dzisiejszy sterowanie strefowe oceniam, że na jedno pomieszczenie niedługo będzie kosztować 400 zł. To powiem Wam szczerze, to nie są wielkie pieniądze. Ale dobra, rozpoczynamy od tego, jak to robią youtuberzy. Zobaczcie, zgodnie z naszą normą. Łazienka, wiadomo, 50 metrów musi być. Kuchnia 70. 70. Następna łazienka, przepraszam, to jest ubikacja, przepraszam. Nie, łazienka, bo jest tego. Następna łazienka 50.
Dobrze, pralnia, powiedzmy mamy 50, 100, 30. Wywiew. Zobaczcie. To jest zgodnie z normą, zgodnie z normą, zgodnie z normą. To tak średnio, bo to by musiało być powiedzmy przeliczone co do kubatury. Ale mamy 50, to mamy 100, 170, mamy 200. Nawiewy liczymy. Nawiewy jak umieszczamy zgodnie z modą. No co? W nogach przy łóżku. Dwie osoby. Dajemy 40. Dobrze. To mamy jedną sypialnię. Nie patrzymy na kubaturę, bo po co? Druga sypialnia też zgodnie tutaj w nogach gdzieś, żeby wiadomo nie chodziło, nikomu nie wiewało, bo oni twierdzą, że to może wiać, chociaż jest charakterystyka tego anemostatu, wam tam tłumaczyłem, też dajemy 40. Już mamy 80. Dobra, mamy następne, co? Sypialnie dwie. Też dajemy gdzieś tam w nogach, żeby nie wiało, czy gdzieś tam obojętnie w narożniku. Nie musi być blisko okna. Powiedzmy, dajemy sobie tutaj. Jedna osoba 30. Druga osoba w tym narożniku, bo wiadomo, tutaj tam jest łóżko. 30. To można powiedzieć, to jest tak przeliczenie na osobę, na to wszystko. Ile mamy? 40, 80. Mamy na dzień dzisiejszy 80, to mamy 140. I co? I mamy salonik nasz. Salonik, powiedzmy, jeden nawiew. Jeden nawiew. Dajmy go 80. 80. To mamy ile? 160. Mamy 220. Tu do góry jeszcze wywiew ze szatni. Raczej z jakiejś tam, no powiedzmy, garderoby. Niech jest 20. I teraz tak, niektórzy nawet twierdzą, że nie jest potrzebny w salonie nawiew. Niektórzy twierdzą, że na korytarzu w ogóle się nie daje, bo to jest zbędne. Na klatce schodowej też się nie daje. Suma tam nawiewu jest 220, wywiew nawiew. I teraz zobaczcie. Czy osoba przebywająca w tym domu się udusi? Nie. Czy osoba przebywająca w tym domu się udusi? Nie. To wszystko będzie działać. Ta instalacja jest tańsza od tej instalacji. Ile nam tu mamy? Więcej zaraz. 1, 2, 3, w granicach powiedzmy 150, 450, 500 zł. Wiadomo, pracy mniej, bo trzeba się mniej nawiercić. Ale zobaczcie, nie odzyskujemy ciepła z naszego kominka za bardzo. Nie mamy z naszej, powiedzmy tam, korytarza. Nie mamy wywiewu, powiedzmy, z naszego wejścia z domu, gdzie są te szafy z butami. I teraz zobaczcie, to działa. Dostarczamy tutaj powietrze, dostarczamy tu powietrze do każdego pokoju, odciągamy. Wszystko działa, wszystko funkcjonuje rewelacyjnie. Oczywiście jak najbardziej. Tylko zobaczcie, różnica 400-600 zł macie zrobione zgodnie z polską normą. Tu mamy powiedzmy w miarę tanio. A nawet jeżeli ktoś już chce powiedzmy tam, no nie wiem, no żeby ta centrala chodziła mniej i tak dalej, i tak dalej, to ja zawsze proponuję zrobić z polską normą. A jeżeli już komuś ten nawiew przeszkadza czy wywiew, mamy te przepustnice i to można zamknąć. Tylko tą instalację lepiej zrobić z polską normą, bo ją później, jeżeli mamy więcej nawiewów, mamy więcej tam powiedzmy tych naszych kanałów wentylacyjnych do anemostatów doprowadzonych, to co my możemy zrobić? Możemy ją troszeczkę przerobić, udoskonalić. Bo nie wiemy, bo powiedzmy dzisiaj zakładamy, że będą 4 osoby w tym naszym domku, dlatego tu powiedzmy w salonie jest nawiew 80, a może być więcej. I teraz tak, i wy podejmujecie decyzję, jakie rozwiązania chcecie, ale nie możecie ulegać wpływom jakiegoś powiedzmy no człowieka, powiedzmy, który chce się znać, który chce wam coś sprzedać, zaoferować. To trzeba wszystko logicznie pomyśleć. Ja teraz wam przedstawię wykonanie instalacji, jakby można było zrobić w trybie komfortowym, że ona jest bardzo cichutka, że później ją można przerobić na klimatyzację kanałową. Bo to, tak jak mówię, jeżeli ktoś ma pompę ciepła i ma ten bufor wody, dokłada chłodnicę za 2000, dokłada wentylator recyrkulacyjny za 1000 zł, dokłada, nie wiem, troszeczkę kanałów, jedną taką skrzynkę za powiedzmy 200 zł, kanałów za 300 zł i co? I mamy klimatyzację kanałową. I trzeba też wziąć zawsze, jak się coś projektuje, zrobić zapasem. Tej klimatyzacji kanałowej nie trzeba robić, ale instalację, która jest powiedzmy, o, różnica w cenie między tą najtańszą, która jest propagowana na powiedzmy Facebooku czy na YouTubie, bo jeżeli ktoś mówi Że przykładowo w salonie nawiew jest niepotrzebny, wywiew z korytarza też jest niepotrzebny, z klatki schodowej też jest niepotrzebny, z wiatrołapa też jest niepotrzebny. No oczywiście, on być nie musi. W tym domu się nikt nie udusi, ten dom będzie funkcjonował, działał. Ale można to tak zaprojektować, że później tą instalację wykorzystamy i ją bardziej rozwiniemy. Zobaczcie, ta jest zrobiona, można powiedzieć, zgodnie z polską normą, która obowiązuje. Nie szkodzi, że ona jest stara, ale ta norma obowiązuje. I na dzień dzisiejszy, jeżeli byście robili dla dewelopera, czy deweloper wam by zlecił, musi być to zrobione z normą tą 83, nie ma wyjścia. Jeżeli robicie do siebie, proszę bardzo, możecie wybrać z normą, zgodnie z normą, możecie zaoszczędzić 400 czy tam 600 zł, zgodnie zrobić teraz z popularnymi zasadami, które są na YouTubie, tylko, czy na Facebooku, tylko te zasady się zmieniają. Dzisiaj jest tak, jutro nagle przychodzi człowiek i mówi inaczej i to wynika, no powiedzmy, z takiego podejścia, że wpada jakaś tam, nie wiem, no sterowanie powiedzmy wentylacją strefową, które będę też z Wami omawiał, bo jest to bardzo proste, tak jak mówię, że to coraz bardziej tanieje, ale trzeba już pod to przygotować tą instalację. Jeżeli tutaj ta instalacja, nawet wykonana z polską normą, w tych latach powiedzmy tam 80. czy 90., to już jest tu pomyślane, żeby nawet można było tą strefową instalacją powiedzmy sterować. Przy tym rozwiązaniu na siłę też się da, ale tak jak mówię, to nam troszeczkę może skomplikować. Ale ten układ działa, ten układ działa. Teraz Wam zaprezentuję, jaką ja mam wizję przyszłościową do projektowania. Bo jeżeli ten obiekt jest tańszy powiedzmy o 400 czy o 600 zł, a według mojej wizji obiekt jest od tego rozwiązania będzie droższy 1000 zł, te kanały, to wszystko, a umożliwia rozłożenie nam możliwość później przerobienia na klimatyzację kanałową. Tak samo umożliwia nam wykonanie instalacji komfortowej, cichej, albo umożliwia nam 1000 różnych możliwości na instalację strefową, to moim zdaniem między tym rozwiązaniem a tym warto dołożyć. Bo to jak już kładziemy te kanały, to później, żeby je, no nie wiem, przekopać, od nowa zrobić, to jest bardzo duży problem. Są bardzo duże koszty, a możliwości ta instalacja nam da dużo więcej. Teraz tanieją czujniki stężenia CO2, to wszystko tanieje. Niedługo pojawią się tanie siłowniki, bo już mi tam dali informację i nagle okaże się, że przykładowo z przepustnicą siłownik będzie kosztował 150 zł. Czujnik CO2 będzie kosztował 20 zł, plus jak go uzbroimy, nie kosztuje 100-200 zł. To czyli za 300 zł my będziemy w stanie zrobić sterowanie strefową do jednego pomieszczenia.
To moim zdaniem warto troszeczkę więcej zainwestować i to dostosować. To tanieje. To jest tak jak z instalacjami inteligentnymi. W 2008 roku firma, która oferowała systemy, to była firma ABB. To na zwykły domek taki z 200 metrów kwadratowych trzeba było nakupić tego sprzętu za 100-150 tysięcy. Dzisiaj instalację inteligentnego domu, się obiektu takiego małego, to się robi powiedzmy za ile? 15, 20, 30, 40. W zależności kto co wymaga, kto co od tego oczekuje.